Zapraszam na jasełka w wykonaniu przedszkolaków z Pogwizdowa Nowego.
Grudniowa piękna noc z kolędą przyszła do nas. Grudniowa piękna noc przez ludzi wymarzona. I wokół, i wokół cały świat pierzynką otuliła, zmieniła w bajkę sad i gwiazdy rozpyliła.
Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem, panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem, panienka szła. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Ach, Józefie, nie mam już siły, zapukaj do drzwi, mój miły. Może się ktoś ulituje, nocleg Bogu przygotuje.
Może, Mario, jestem w błędzie, lecz niełatwo chyba będzie.
Na pewno się, Józefie, uda, trzeba przecież wierzyć w cuda. Kto tam puka i czego szuka?
Miła pani, miły panie, proszę dla żony o jakieś posłanie.
Tyle się tutaj żebraków pęta, a my przecież mamy święta. Jest Wigilia i kolendy, dziwni ludzie chodzą tędy. Idźcie stąd, bo psem poszczuję i wam kości porachuje. Ludzie, ludziska, drżycie ze strachu, Bogu żałujecie kawałka dachu.
Zapraszam
Zapraszam do nas.
do nas. Jestem biednym
Jestem biednym gospodarzem.
gospodarzem, lecz gościnność
Lecz gościnność prostaka się prosić gości.
prostaka. Prosto z drogi, nawet w bardzo skromne.
Prosto drogi naprawdę drogi. Tam wstajecie
Niech ci Bóg to,
Trochę
trochę siada, tam prześpicie się do rana.
niech ci Bóg to wynagrodzi, w stajni Boży Syn się zrodzi.
Dnia jednego o północy Gdy zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słońce świeciło. Sam się tym prędzej porwałem i na ludzi zawołałem. Na tubę, na maksa i na taśmierza, wystali ten prędzej, mówi pacierza. Na tubę, na maksa i na taśmierza, wystali ten prędzej, mówi pacierza.
Chłopaki!
Chłopaki, pobudka, widziałem ufolutka, choć nie był zielony, tylko białą suknię wystrojony.
Musiał to być anioł z nieba, do Betlejem iść nam trzeba.
Co się tam Betlejem stało, że po nocach spać nie dają? Bóg prawdziwy zeszedł z nieba, zanieść mu prezenty trzeba. Hejże, hola, poczekajcie, o nas nie zapominajcie, przecież na dworze taka zawierucha, przyda wam się mleko i ciepła poducha.
Zostańcie, a nie pożałujecie, damy wam wszystko, co tylko chcecie. Batoniki, czekoladki, ciasto z kremem, marmoladki. Nie chcemy od was nic, niczego, idziemy witać Boga prawdziwego.
Pastuchowie, bracia mili, gdzieście potem czas chodzili? Poszliśmy tędy dolinie, tam gdzie wody potok płynie, patrz owieczki. Poszliśmy tędy dolinie, tam gdzie wody potok płynie, patrz owieczki. Anioła woła z nieba, do Betlejem iść nam trzeba. Żebyśmy pozasypiali, jak która posypali, do Się dzieje? Lecz mój Boga sypialni jak oczy par. Co się dzieje? Wśród stajenki Bóg się rodzi, coś każdemu oswobodzi. Więc zaprowadź nas do niego, zagramy mu szesaneczku na osłodę. Więc zaprowadź nas do niego, zagramy mu szesaneczku na osłodę. Witajcie, goście mili, jak to dobrze, żeście do nas przybyli. Kto przychodzi do syna mojego, wiele łask otrzyma od niego.
Pozwól, mały królu, że cię rozweselę. W żłóbku ci podusię mięciutką pościelę.
Mam dla ciebie ze smoczkiem buteleczkę. Będę cię karmił kaszką manną z mleczkiem.
Ja mam dla ciebie misia pluszowego. Kiedy będzie ci zimno, przytul się do niego. Jestem biedny pastuszek, często pusty jest mój brzuszek. Choć jedzenia mam niewiele, z tobą, Jezu, się podzielę.
Wy, ludzie prości, niebogaci, Bóg wam za to wszystko zapłaci.
Ja, Jezuniu, zaśpiewam ci kolendę. Obiecuję, że wcale fałszować nie będę. Na razie proszę nie śpiewajcie. Małemu Bogu spać dajcie. Musi zdrowo rosnąć nasz Jezusek mały, bo jak będzie duży, zbawi świat cały.
Kochani aniołowie, coś wam teraz powiem. Jezus przyszedł prosto z nieba, więc troszczyć się o niego trzeba. Czy nie marzną ci, maleńki, twoje nóżki małe? Jak pozwolisz, to je trochę ogrzeję serduszko.
Miotełkami zamieciemy, kwiatuszkami uścielimy podłogę, a pieluszki co utkamy Najświętszej Panience damy. Zaśpiewajmy mu na chwałę, stańmy przed nim w koło, ja mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów. Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, odszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli, jako Zbawiciel na plemię. Nie było miejsca dla ciebie, jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli. Nieszczęsne Adama plemię. A tymczasem do stajenki, do Jezusa i Panienki mędrcy ze wschodu przybywają i chwałę Panu małemu oddają. Fanfary na cześć królu.
Witaj nam, Panie świata, wyczekiwany długie lata. Coś narodził się wśród ludzi, by nadzieję im obudzić.
Z przepowiedni los twój znany, przez proroków przewidziany. Wielkie twoje jest zadanie, z którym masz się zmierzyć, Panie.
Choć ubogim leżysz w żłobie, my widzimy Boga w tobie i na dowód naszej wiary u twych stóp składamy dar.
Przed Herodem strzeż was Boże, on, on, on wam krzywdę zrobić może. Gdy mu z drogi nie zejdziecie, może zabić Boże dziecię.
Wielkie dzięki, goście mili, żeście szmat drogi przebyli, by pokłonić się dziecinie, pamięć o was nie zaginie.
Pobłogosław nas Boża dziecino, by w ciemnościach grzechu nikt nie zginął, byśmy Boga całą duszą wielbili i w łączności z Nim żyli.
Pobłogosław Jezu kochany nas wszystkich tutaj zebranych. Spraw, aby serca nasze były czyste i osiągnęły szczęście wiekuiste.
Jak to dobrze, że są święta, które godzą wszystkich, kiedy ludzie i zwierzęta są drodzy i bliscy.
Winy?
Winy sobie odpuszczają.
Miłość.
Miłość ludzi łączy, łzy szczęścia napływają, wilgotnieją oczy. I wzruszają, godzą, łączą, szopką, kolendami. Pozostają, gdy się skończą, cudownymi snami.
Spójrzcie! Znowu są na scenie! Czy ruszyło ich sumienie, czy przypadkiem szliście tędy?
Czas naprawić stare błędy. Tyś ugościł ich sąsiedzie, chociaż źle się tobie wiedzie. Szczerze chcę zamazać winę, więc zapraszam was w gościnę.
Razem z Bożym Dzieciątkiem przyjdziemy jeszcze przed piątkiem.
My, czarty z piekła, szczerze przepraszamy i Bogu nasze dusze oddamy.
Obiecujemy więcej nie kusić do złego i czynić ludziom wiele dobrego.
Dawno temu przed wiekami w małej wiosce Betlejem cud się zdarzył, nad cudami zszedł na ziemię mały Bóg. Wszyscy się cieszyli, aniołowie, pastuszkowie, dziecię utulili śpiew swym do snu. Wszyscy się cieszyli, aniołowie, pastuszkowie, dziecię utulili śpiew swym do Trzej królowie przyjechali, by dzieciątku oddać hołd. Piękne dary też mu dali, otoczyli żłobek w krąg. Wszyscy się cieszyli, aniołkowie, pastuszkowie, dziecię utulili śpiewem swym do snu. Wszyscy się cieszyli, aniołkowie, pastuszkowie, dziecię utulili śpiewem swym do snu.
To już koniec historyjki o Jezusku, synu Maryjki. To naprawdę się zdarzyło, choć wielu w to nie wierzyło.
Niech historia ta prawdziwa pozostanie wiecznie żywa, a wam wszystkim się w kolędzie niech wszelakich cnót przybędzie.
Hej, dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy chwałę Bogu daj, hej kolenda, kolenda. Wesoło śpiewajmy chwałę Bogu daj, hej kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko. Pasterze śpiewają na górkach kraju, hej kolenda, kolenda. Pasterze śpiewają na górkach kraju, hej kolenda, kolenda.